Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj jadę rozsypać nawóz azotowy pod kukurydzę. Zobaczcie, tak jak kiedyś wspominałem, od razu jest przyjemniej jechać ciągnikiem, kiedy szyby są umyte, wytarte. Poświęciłem tylko na to pół godziny. Nie trzeba tego codziennie robić, ale w zależności jak są bardzo pobrudzone, no to pół godziny i od razu cały dzień pracy ciągnikiem jest zupełnie inny. Także no świetna sprawa. A co do nawozów azotowych, to ja rozsiewam y, dwa rodzaje nawozów. Wszystko przedsiewnie, Saletrosan dwadzieścia sześć, akurat wychodzi około sto trzydzieści do stu czterdziestu kilogramów na hektar i mocznika około sto osiemdziesiąt kilogramów na hektar. Mówię około, bo na jednej działce daję troszkę więcej, na, na jeszcze innej trochę mniej, ale tak uśredniając, takie jest u mnie nawożenie azotowe pod kukurydzę. Wcześniej jeszcze przed orką na początku marca, czy to koniec lutego było, nie, na początku marca, poszedł fosforan amonu. Nie pamiętam jakiejś dawki, tam też jakieś takie niezbyt duże, około sto dwadzieścia kilogramów na hektar. W podsiewacz pójdzie po N P K osiem dwadzieścia trzydzieści i to będzie pełne nawożenie, jeżeli chodzi o uprawę kukurydzy u mnie w tym roku. No i jadę. A dzisiaj informacja odnośnie tego, jaką decyzję podjąłem, jeżeli chodzi o nawigację. Bo jak wiecie, do tej pory są testy. I tak, podjąłem decyzję, że kupuję tę nawigację. Z tego względu, że cały czas jakimiś tam małymi kroczkami, powolutku, ślamazarnie ten rozwój gospodarstwa idzie. Więc będę typowym przykładem, jeżeli chodzi o testowanie nawigacji, bo zazwyczaj jest tak, że wystarczy, że raz coś się spróbuje i do dobrego jest się łatwo przyzwyczaić, a później jak ma zostać to zabrane, to już tak się trochę No już nie jest tak fajnie. Stwierdziłem, że to jest cały tak jakby krok do przodu. Z większymi działkami przy rozsiewaniu nawozów może być problem, przy uprawie agregatem, przy siewie, wszystko wtedy jest precyzyjnie wysiane. Tak jak ja teraz zobaczyłem, bo już na przykład są wschody łubinu, są wschody owsa, no jest po prostu przepięknie, mi się to podoba. Po pierwsze rozwiązuje mi problem z siewnikiem i ze znacznikami. Wystarczy, że po prostu przejadę sobie najpierw ścieżki, później pozostałe przejazdy i mam zrobione ścieżki technologiczne do pryskania, do rozsypywania nawozów. To po pierwsze. Po drugie, przy agregatach nie ma nakładek, pole jest równiutko zrobione tak jak o tutaj. Nawet jak robię pierwszy przejazd od y, miedzy, to nawet teraz, jak takie pole jest wąskie, nie? Bo teraz tu rozsiewaczem raz dookoła tylko jadę, ale jest ślad zęba po agregacie. Ja sobie jadę jednym kołem na tym i równo dosiewam w każdym miejscu pola do miedzy. W drugą stronę to samo będzie na innych działkach, gdzie będzie więcej przejazdów. Wystarczy zrobić jedną ścieżkę, przyjadę od początku do końca pola, później tutaj program sam wyznaczy nam ścieżkę. Jako że wiecie, tam prowadzę ten kanał na YouTubie, różne sytuacje są, jeżeli chodzi o maszyny. Tak z wami jestem jak najbardziej, jeżeli chodzi o to, szczery, bo przykładowo taki rębak, no który się tam powiedzmy, że reklamuje, no to od razu wam mówię, że on, ja za niego nie dałem ani złotówki, kupiłem go, po, nie kupiłem go po prostu, tak? Tak tutaj, jeżeli chodzi o nawigację, nie będzie to reklama, po prostu dogadam się, jeżeli chodzi o cenę i po prostu będzie kupiona, może z jakimś większym rabatem, to jeszcze jest wszystko do dogadania, aczkolwiek, no mówię, podjąłem decyzję, że zostaję i myślę, że nie będę żałował tej decyzji. Tak samo w zasadzie, tak jakbym nie żałuję żadnej decyzji, jeżeli chodzi o pozostałe maszyny, wszystko to, co kupiłem. Jestem po prostu z tego wszystkiego zadowolony. Tak myślę, że ta decyzja będzie słuszna. Jadę z drugim rozsiewaczem, tym razem mocznik. Powoli jechałem, bo całego Big Baga próbowałem wsypać. Oczywiście na podwórku pół wiaderka rozsypałem. Później będę musiał pozbierać. No nie mieści się, pięćset kilogramów. Będę chciał do tego rozsiewacza zrobić nadstawki i, i będzie ok. To wtedy jakbym nadstawki zrobił, to tak, żeby dwa Big Bagi wchodziły pozostałych nawozów, a mocznika półtora Big Baga też będzie dobrze.
Wysiewam teraz dawkę, już wam powiem, bo saletrosanu trochę więcej wyszło. Yy, tutaj będzie sto czterdzieści kilogramów na hektar, a na tej drugiej działce sto osiemdziesiąt. Dobra. Sobie utworzyłem linię. Tu już w ten klin taki dzióbek trochę wjadę. O, tutaj miałem szerokość narzędzia zmienić, maszyny. Bez żadnych przesunięć, po prostu piętnaście metrów. No piętnaście. Potwierdź. No dobra, i tu już będę miał sobie ścieżki zrobione. Łopatki przemieniłem, żeby wyżej rozrzucały, żeby to mocznik dalej dolatywał. I zaraz przeczepiam się z rozsiewacza na agregat uprawowy Agromasza i jadę z uprawą tutaj. Tu jeden przejazd jest na dwanaście metrów, to opuściłem niżej i tu od brzegu jadę. Tak jakby na chcieć na dwanaście metrów. Tu już na piętnaście. Zwolniłem i dałem wyżej. Za każdym razem, gdy zamykam rozsiewacz i mam jakąś dłuższą przerwę w rozsiewaniu nawozów, to wyłączam wałek, żeby nie mieliło tamtego nawozu w środku, bo to działa trochę jak młynek do mielenia kawy. O, i teraz znowu rozsypuję. I tu zobaczcie, wcześniej jechałem bez nawigacji, a teraz jadę tak jak nawigacja i jednak jakieś tam przesunięcie dwadzieścia centymetrów. Zrobiłem, no powiem wam, prawie idealnie jak z nawigacją jechałem.
No ale to pierwszy przejazd, drugi, trzeci, później już jakiś tam piąty, bo mam taką już jedną działkę, no to można trochę jakichś mijaków, nakładek porobić, a tak jest już w miarę precyzyjnie, a ja lubię tak, żeby to było precyzyjnie wysiane. Kto wie, może jakby tak kiedyś jakiś rozsiewacz z wagą, żeby sobie to jeszcze dawkowało idealnie co do kilograma. Ale to jeszcze za mało hektarów, jeszcze musi by coś albo kupić, albo, albo jakaś dzierżawa wskoczyć, bo tak to na razie to, to nie ma do czego. Jeszcze te, te trzydzieści parę hektarów to to jest... Yy... No jeszcze nie. Wstąpiłem zobaczyć, jak owies powschodził. No powschodził tutaj, chwasty już zaczęły wychodzić, trzeba będzie można... Nie trzeba będzie... Nie można, lecz trzeba popryskać od chwastów. Ale czy to już, czy jeszcze trzeba chwilę zaczekać? Od trzech liści można. Na Granstarze jest napisane. Pierwszy, drugi, trzeci. No tak jakby już, nie? Dzisiaj to nie, bo nie mam czasu na to, ale jutro. No, trzeba się brać. O, i ścieżki są fajnie porobione. Świetnie, dobra, nie ma jakichś większych mijaków. Tutaj taki jeden. Tu, ale to w granicach błędu. Tutaj gdzieś taki, taki, taka łatka jest, coś tak jakby nie domagało, coś oprzypala, coś żółknie, czy się robi taki o ten owies. E, powschodziła facelia i to dosyć gęsto. Tylko ona ma tak, jak wschodzi, to ona ma takie fioletowe liście. I tego za bardzo nie widać, ale jak z bliska się weźmie, to zobaczcie. Trochę się obawiałem o te nasiona facelii, bo to takie trochę już zleżałe były, takie trzyletnie. To jeszcze ta facelia, co była koszona jako pierwsza. Tam, co to w dwudziestym drugim roku chyba ją miałem. Tu jakieś tam chwasty, no to ale no to na te chwasty to teraz już nic nie poradzę. Ale rządki, o, tak o widać takie paseczki. No ładnie, jest w porządku. Owies tutaj, to jest bardziej piaszczysta gleba, więc jak on tutaj tak samo, trzy liście ma chociaż. Tak, trzy liście. Jutro czy tam pojutrze zrobi się oprysk i będzie w sam raz, w punkt. Słuchajcie, mała zmiana planów.
Może nie tyle co zmiana planów, tylko po prostu zapomniałem jeszcze o tym, żeby dać azotowy nawóz na owies i to będzie jeszcze mocznik. Później pojadę z agregatem wymieszać tamto na kukurydzę. A teraz w ogóle chmury dookoła chodzą, jakieś deszcze, burze. Mam nadzieję, że mi nie, nie złapie z rozsiewaczem i nie wleje wody do mocznika, bo ile jeszcze saletra, to tam saletra, a mocznik to rozpuści się, popłynie i tyle będzie. Nie mam plandeki. No, może być ciekawie, no ale ryzykuję. No, w miarę szybko powinienem się z tym wszystkim uwinąć. E, trzy działki i właśnie już dojeżdżam na pierwszą. Tutaj jest posiany łubin, ale nie będę wychodził pokazywać, bo nie ma czasu. No, ładnie powychodził. No i co? Mocznik, tak, żeby dopełnić tę dawkę, którą ja tam mam zastosować. Yy, według moich obliczeń coś około osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt do stu kilogramów na, w czystym składniku na hektar, jeżeli chodzi o nawożenie azotem yy, w owsie, tak? No i to będzie dopełnienie tego. To daję teraz sto kilogramów, sto kilogramów na hektar mocznika, to czterdzieści sześć kilogramów będzie. Trochę już jest późno, ale no jeszcze dwudziestego drugiego kwietnia to tam nie najgorzej. Gorzej jakby to było w maju. Teraz nasypałem te cztery hektary. Co tu się przekręcę, to już coś się poluzowało. Bez nawigacji, bo mam ścieżki porobione. Tu jeszcze rozsiewacz ustawiony. Jadę. Bez nawigacji, bo mam ścieżki zrobione i nie ma tu potrzeby tam jeździć dodatkowo. W ogóle ścieżki pod Władimirca zrobione, jednym śladem jadę, drugim śladem jadę po zbożu. No dużo szerzej by trzeba było robić pod John Deere'a, no ale tam jednym kołem przejadę i, i będzie dobrze. Tam staram się trzymać lewym śladem, jeżeli chodzi o ścieżkę. Później Władimircem to będę jeszcze robił dwa zabiegi opryskiwaczem, odchwaszczanie, a drugi to regulacja z odżywianiem dolistnym. No i tak leci sobie powoli.
Wiecie, co zaobserwowałem? Nie wiem, czy to widać na filmie. Pięć pierwsze przejazdów. Tak jakby na szerokość opryskiwacza, o tak. Owies jest rzadszy, gorzej powychodził, nie, forma jest rozwinięta. Czy to ma związek coś z tym, że on jest zaprawiony, a ten niezaprawiony lepiej rośnie? Nie wiem, ale dzień różnicy, no ale to ten powinien być bardziej zieleńszy, bo wcześniej dzień posiany było jak tamto. A jednak tamto jest trochę delikatnie ładniejsze. Taki przypadek, zbieg okoliczności, czy nie wiem jak to nazwać. Nie wiem, bo nie wiem, czy to jest z tego powodu, czy może z innego, ale no z jakiego innego, że co, że wcześniej posiane, może deszcz później poszedł? Eee, no nie wiem, no taki zaobserwowałem, że zaprawiony owies jest jakiś taki mniejszy. Wysiałem nawóz, nie było żadnego deszczu, także rozsiewacz nie został zmoczony. Ale teraz mogłoby już popadać. No, przyjechałem sobie, robię te pola na kukurydzę. Tu, gdzie nawóz wysypany jest, trzeba wymieszać, niech już będzie wymieszany z glebą, niech nie leży na wierzchu, jak jest taka możliwość. Gdzieś już parę kropel na szybie widać na kurzu, gdzieś jakiś deszcz idzie. Widocznie coś popada. Pasuje w sam raz, żeby ten mocznik, co rozsypałem na owies, żeby rozpuścić i przemieścić do, do korzeni owsa. Tam widzę jakaś chmurka, może gdzieś nadciągnie tu. Zobaczymy później. Z nawigacją C H C N A V świetnie się robi. Jakby ktoś był zainteresowany kupnem, zostawiam namiary w opisie tego filmu. Naprawdę polecam. Polecam z tego względu, że sam miałem na testy i zostawiam sobie, po prostu kupuję. Ale ostrzegam, że kto raz spróbuje, ten nie będzie chciał oddać. No, nawet się nieźle rozpadało. I na drugą działkę chyba nie pojadę, bo jak w tym deszczu robić, a idzie ta fala, to zaraz błoto będzie, no nie wiem. Na razie tutaj kończę. Już coraz mniej się kurzy. Chciałem tam kamienie na drugim polu pozbierać, no to teraz nie mam, nie mam warunku, żeby pozbierać. A może pojadę zrobić, ale kamieni nie będę zbierał.
No i słuchajcie, przyjechałem jednak na drugą działkę, nie ma aż takiego jeszcze dużego deszczu. Nie wiadomo, czy w ogóle będzie. A te półtora hektara to raz, dwa tym agregatem i zrobię. I będzie zrobione. Zostaną mi jeszcze pola na dynię. Mogłem zrobić wszystko na raz, że teraz nawozy rozsiać tak samo i pod dynię i teraz już tylko agregatem uczepionym wymieszać. I no i byłoby to po prostu wymieszane i zrobione, ale mam dla was niespodziankę. W kolejnych filmach zobaczycie, będę robił trochę innymi maszynami niż, do, niż dotychczas. A zostawię wam trochę to w niepewności, co to będzie. Specjalnie pole na dynię zostawiam i będę tam testował. Pół pola sobie zrobię po swojemu, a pół po nowemu i zobaczymy, czy będzie później jakaś różnica, jeżeli chodzi o uprawę dyni. Dobra, już punkt B może być, potwierdź i trzymaj się tej linii. Kukurydza jak będzie tu zasiana, i tak będzie odchwaszczana powschodowo, więc na doglebówkę się nie nastawiam. Jak zawsze, jak zawsze zresztą przy uprawie kukurydzy. No i co, parę kropel spadło, trochę zmoczyło glebę z wierzchu i poszło sobie bokiem dalej, tak? Tyle, że się nie kurzy tak, jak się kurzyło wcześniej. Jeden plus taki, że troszkę rozpuściło te nawozy w owsie. Więc to, to jedno. Dwa, że tutaj jak robię, to teraz sobie nazbierałem pełen kosz kamieni. Już nawet jakbym widział duży, mały, o tu już jest, leży, tam leży, już nawet nie będę zbierał już o tutaj, tak jak to kiedyś pakowałem pod siedzenie, nie będę tego robił. No jest zakamienione pole, tam systematycznie co roku tam te, tych kilka koszy się zbiera. Dobra, tyle w tym odcinku, nie będę przedłużał. Trzymajcie się, na razie wam i cześć.